Dobry wieczór wszystkim, LuckyAquarium ponownie po dłuższej przerwie, ale tak to czasami bywa, że się człowiekowi nie chce i nic nie robi. To znaczy nic nie robiłem na YouTubie, w, w akwarystykę dalej się bawię mniej lub więcej, raczej z naciskiem na mniej ostatnio, no ale, ale co dzisiaj w temacie? W temacie akwarium siedemdziesiąt litrów, które powoli dokonuje swojego żywota. Trochę tam akwarium, co się działo ostatnimi czasy. Akwarium stoi sobie generalnie nieobsługiwane od już no, dobrych kilku miesięcy. Ja tu robię tylko dolewki, czyszczę szyby, jak już są takie rzeczywiście mocno zapaćkane. Teraz akurat są, co widać po bocznej szybie na wideo. Żyją tu sobie gupiki w liczbie od piętnastu do dwudziestu mniej więcej sztuk. Z tych, co kiedyś kupiłem, siedmiu chyba, czy ośmiu, czy ilość było, było sztuk. To już któreś pokolenie, to już któreś pokolenie sobie tutaj żyje. Chyba mają się dobrze. Nic się tutaj strasznego nie dzieje. No, akwarium wygląda całkiem przyzwoicie, biorąc pod uwagę to, że nie robię przy nim nic oprócz dolewek. I, i teraz wygląda jeszcze o tyle dobrze, że znaczy no, mając na uwadze to, że trzy tygodnie stało bez filtra, bo filtr się zapowietrzył, zapchał, więc go wyłączyłem, nie miałem czasu, żeby go czyścić, wymieniać, cokolwiek przy nim robić. Potem stało dwa tygodnie bez światła, bo mi się rury zepsuły, to znaczy startery przestały działać, więc kiedyś, jakiś czas temu chyba wspominałem o tym, że jeden starter, to znaczy dwa, bo to były cztery, osobny starter na, na każdą świetlówkę, dwa startery szlak trafił, przestały działać całkowicie, no i jakiś czas temu pozostałe dwa też się yy, wykoprytnęły, więc przestały działać. Musiałem na szybko szukać lampy, to trochę potrwało, bo niestety no, lamp na, na rury, na te piątki nie mogę nigdzie znaleźć. Po prostu tego towaru już nie ma. Czasem się zdarzają jeszcze jakieś dziewięćdziesiątki, yy, czasem dłuższe trochę lampy, ale, ale takiej sześćdziesiątki lampy no nie sposób znaleźć. Spędziłem prawie tydzień szukając lampy, nie udało mi się znaleźć, więc zdecydowałem się na inną lampę, która już na tym akwarium świeci. Jest to lampa LEDowa, yy, nie swojej roboty, także produkt komercyjny, ale o tym kiedy indziej, jaka to jest lampa i po co. Także mając na uwadze to, że akwarium było trzy tygodnie bez filtra, dwa tygodnie bez lampy i teraz na filtrze i lampie jest od dni dwóch czy trzech, no to chyba ma się całkiem nieźle.
Jakimś cudem w tym akwarium problemu z glonami większego nie było nigdy. Kiedyś tam były jakieś długie nitki, ale ani krasnorostów, ani jakichś strasznych zielenic, nic z tych rzeczy się tutaj nigdy nie działo. Akwarium jest nienawożone od, odkąd stoi w tej formie. Tylko kranowa. Fakt, że moja kranowa jest bardzo bogata, no ale to zawsze się wiąże z ryzykiem tego, że proporcje jakichś tam pierwiastków będą nie takie, jak być powinny, no ale tutaj to jakoś działa. Także teraz podpięty jest filtr, nie ten co był, bo wcześniej był tutaj Eheim bodajże Eco dwieście lub trzysta, nie pamiętam. Można sobie sprawdzić w jakichś moich starych filmach. Z niego zrezygnowałem i wszedł tutaj filtr Aqua One osiemset pięćdziesiąt, o którym też kiedyś mówiłem. Był pod moim dużym akwarium po dwieście litrów. dwieście litrów chodzi teraz na jednym filtrze, więc nie był tam potrzebny ten. No, ma dosyć sporą przepustowość jak na siedemdziesięciolitrowe akwarium. Aczkolwiek jakiegoś specjalnego przedmuchu nie ma. No, widać na filmie, jak tam tafla wody się lekko buja, troszeczkę te kryptokoryny tutaj trzepie, ale, ale myślę, że to jest odpowiedni sprzęt do tego akwarium. Jest cichy, niezawodny, nigdy się z nim nic nie działo, nie ma problemu z zalewaniem, odpowietrzaniem i tak dalej. Także myślę, że ten filtr tutaj zostanie. Co się zmieni? No, mm, chcę wrócić do y, akwarystyki roślinnej, takiej high-techowej, za, na, za, załóżmy, że, że tak to możemy nazwać. To znaczy wracają jakieś tam bardziej wymagające rośliny, nie jakieś ekstremalne, yy, ekstremalnie wymagające. W każdym razie coś, coś ciekawszego. Tutaj teraz są tylko kryptokoryny i araguaja, jak widać, dwa gatunki roślin, nic specjalnego. Wszystkie sobie dają radę całkiem przyzwoicie, chociaż araguaja jest bardzo słabo wybarwiona. Nie wiem czemu na filmie jest tutaj pomarańczowa, ona, ona nie jest, ona jest zielona, z jakimiś tam przebłyskami różu. Ale no tak się ustawiła kamera do, do, do tej lampy, do oświetlenia, więc raczej nic z tym teraz nie zrobię. Musicie mi uwierzyć na słowo. Także rezygnujemy z takiego podejścia do tematu i, i wracamy do tematu high-techowego akwarium. Yy, akwarium ma stanąć na podłożu aktywnym. Yy, akwarium ma stanąć na lepszej lampie. Tutaj będzie trzydzieści watów, trzydzieści dziewięć watów w L E D-ach. Jak to się wszystko ruszy, to wtedy zacznę opowiadać o sprzętach dokładniej. Yy, tutaj będzie podawane już C O dwa, dyfuzor narurowy, nie jakaś skomplikowana rzecz, nie ma miejsca pod szafkami, żeby bawić się w takie, w takie duże dyfuzory, reaktory.
Także proste urządzenie. Aktywne podłoże to wspomniałem. Kilka gatunków roślin. To znaczy gatunków chciałem mieć jak najwięcej i po prostu wyczaić, co, co się będzie sprawdzało, co będzie ładnie rosło i, i tych się potem trzymać. Tak już kiedyś robiłem i w sumie chyba nigdy mi to tak na dobre nie wyszło, tak jak planowałem, ale, ale chciałbym jednak tego spróbować. O filtrze wspomniałem, o lampie wspomniałem, podłoże będzie aktywne i mam problem, znaczy taki no, dylemat, co, co zrobić z wodą, czy, czy uderzyć w R O i mineralizację, czy też zostać przy kranówie. Kranowa tu, gdzie mieszkam, jest bardzo bogata, praktycznie we wszystko, oprócz mikro. Także może to być wyzwanie, ale znam ludzi, którzy na kranowie i to takiej całkiem twardej dają sobie radę, po prostu proporcje jakby podciągają pod te pierwiastki, które w wodzie już, już, już w kranie są. Także można to nazwać powrotem LuckyAquarium do, do akwarystyki roślinnej, chociaż ja nigdy z niej jakby nie zrezygnowałem, po prostu zmieniłem trochę podejście. Brak czasu, inne zajęcia też na to wpływ miały. A co będzie tutaj? Zobaczymy. Za kilka dni przychodzi mi yy, sprzęt. Także wszystko już mam poukładane mniej więcej w głowie. Podłoże już mam. A, i żeby było ciekawiej, zmieni się też baniak. Szkło wymieniam. Dzisiaj trafiłem na całkiem sympatyczną ofertę i zamówiłem szkło, więc będzie nowe szkło również. Wymiary te same za wyjątkiem szerokości. To akwarium ma trzydzieści pięć centymetrów szerokości, czyli no szerokość front do, do, do tyłu, a teraz będzie czterdzieści, więc pojemność się zwiększy o jedną trzecią prawie, bo to już będzie dziewięćdziesiąt litrów, ale no, mniej więcej miejsca zajmie tyle samo. Fakt, że dzięki temu, że będzie szersze to akwarium, będzie, mam nadzieję, łatwiej mi je jakoś zaaranżować. No, w kwestii aranżacji jeszcze też nie mam ustalonego pomysłu, ustalonego planu, bo albo to będzie coś na styl Iwagumi, tak jak miało tu być pierwotnie, bo tam już nie widać, ale tam jest kilka całkiem ładnych, sporawych kamieni, które wszystkie zarosły, albo będzie to zwykły, prosty Holender bez aranżacji, w sensie hardscape'u, tylko podłoże i tylko rośliny. Tego jeszcze nie wiem.
Czeka mnie najpierw modyfikacja szafki, żeby to akwarium dobrze podeprzeć, bo akwarium będzie szersze od szafki o pięć centymetrów. Także muszę tam coś porządnego wykombinować, żeby nie, nie ryzykować rozwalenia akwarium. Akwarium będzie nowe, będzie ładniejsze na pewno, z czystym silikonem, także myślę, że też to będzie miało wpływ na ogólny odbiór tego baniaczka. No i zobaczymy. Żegnamy się z gupikami, żegnamy się z kryptokorynami, chociaż pewnie jakąś, jakąś garść tej kryptokoryny wsadzę sobie do, do nowej aranżacji, bo ona całkiem ładnie sobie rośnie. Bez ingerencji. Yy, także te rośliny będą, w jakiej ilości i w jakiej aranżacji jeszcze nie wiem. Yy, będą też inne rośliny, już też mam zakupione. Chociaż w związku z tym, że się plan, jeśli chodzi o szkło, zmienił, to też nie wiem, czy to, co mam, mi wystarczy, ale, ale jest jeszcze parę lokalnych sklepów, są ludzie, którzy bardzo fajne rośliny sprzedają online, także jakoś temat ogarniemy. Yy, więc myślę, że do zobaczenia za, za kilka dni, jak yy, aranżacja nowa ruszy. A na razie dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.